Siemano, witam! Jestem Ania i w dzisiejszym filmie będę Wam pokazywać kosmetyki japońskie, moje ulubione, takie, których używam od dawna, bo mieszkam w Japonii już 4 lata, więc zdążyłam już przetestować całą masę tych kosmetyków i pokażę Wam dzisiaj te, które najbardziej lubię, które mi służą i które zabieram do Polski ze sobą, ponieważ za tydzień wracam do Polski. I pisały do mnie dziewczyny na Instagramie, czy mogłabym właśnie zrobić tego typu film, ponieważ one się wybierają do Japonii i chcą wiedzieć, co można przywieźć, co warto przywieźć. Jeżeli wybieracie się do Japonii, jak najbardziej. Obkupcie się ile można w te kosmetyki, przywieźcie pełną walizkę. Najlepiej to przylećcie tutaj z pustą walizką i wyjedźcie z pełną. Znajomy, znajoma, może rodzina, ktoś z rodziny się wybiera do Japonii, no to zawsze warto taką listę <laughs> też podrzucić. A co? Lista, pyk, pyk, to, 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 poproszę mi przywieźć. Wtedy to się opłaca. Ale jeżeli nie macie takiej możliwości, nie wybieracie się do Japonii, no to powiem Wam, że nie opłaca się kupować japońskich kosmetyków poprzez strony, które wysyłają z Japonii do Polski. Są to naprawdę dobre i fajne kosmetyki, natomiast uważam, że nie są warte tej ceny, ponieważ ja zrobiłam troszeczkę taki szybki research cenowy, jak to wygląda na porównanie cen w Japonii tych kosmetyków i w Polsce i powiem Wam, że zupełnie to się nie opłaca, ponieważ tonik, który kosztuje, zaraz Wam powiem, tutaj w Japonii w przeliczeniu na złotówki kosztuje 20 zł, na polskiej stronie kosztuje 70, więc no nie opłaca się. W Polsce jest tyle kosmetyków i tyle dobrych kosmetyków, że nie ma co zamawiać, nie ma co przepłacać. No chyba że macie jakiegoś fioła na punkcie Japonii i chcielibyście faktycznie czegoś spróbować, przetestować jakiś kosmetyk, to wtedy jak najbardziej ja Wam nie zabraniam. W dzisiejszym filmie Wam pokażę kosmetyki do pielęgnacji twarzy, pielęgnacji włosów, do ciała i takie różne. Zacznijmy może o pielęgnacji twarzy. Oczyszczanie. Tutaj oczyszczanie dwuetapowe jest chyba najbardziej popularne. Jest mnóstwo olejków, jest mnóstwo takich past, które rozpuszczają się pod wpływem ciepła, oczyszczają twarz z makijażu. To jest pierwszy etap wieczornej pielęgnacji. Jest naprawdę całe mnóstwo tych olejów. Testowałam sporo właśnie takich olejków, tyle że u mnie był problem taki, że mnie zapychały i miałam wypryski. Dużo tego przerobiłam i w końcu znalazłam ulubiony produkt. Uwielbiam go. I to jest balsam Duo. To jest wersja macia. To jest chyba jakaś limitowana edycja. Jak jest macia, to wiadomo, że ja to biorę. Słuchajcie, zapach. Mój Boże, jak to pachnie. To jest najpiękniejszy zapach na świecie. To pachnie jak macia faktycznie, ale taka jest słodka. Aż się uśmiecha po prostu, <laughs> jak to wącham. Naprawdę mam ochotę to zjeść. Pachnie to jak macia, ale w połączeniu z białą czekoladą. Nie wiem, dlaczego mi przychodzi do głowy biała czekolada. Obłędnie pachnie. Bardzo przyjemna konsystencja i nie zapycha. To jest dla mnie najważniejsze. Polecam te balsamy. Są różne edycje dostosowane do rodzajów cer, także Można znaleźć coś dla siebie. Kolejny etap oczyszczania twarzy. Najczęściej to są pianki. W ogóle Japonia kocha, mam wrażenie, kosmetyki w piankach, ponieważ tu wszystko można dostać w piance. Od mydeł rąk, po szampony, po odżywki do włosów, pianki do ciała. Po prostu kochają pianki. W ogóle w sklepach są takie siateczki do tworzenia piany, że tam się wprowadza produkt, tak się go naparza się tą taką siateczką i tworzy się piana. I tą pianą się oczyszcza. Ja jestem fanką, to jest Suisai Beauty Clear Powder i to są takie kapsułki. I taką kapsułeczkę się tutaj otwiera, wysypuje się na dłoń, dodaje się małą ilość wody, rozciera się to w dłoniach, tworzy się naprawdę niesamowita piana i tą pianą się oczyszcza. Producent mówi, że można ich używać codziennie, natomiast dla wrażliwej cery to może być za dużo, za mocne. Ja tego używam, jak mam mocniejszy makijaż i chcę dokładnie oczyścić twarz, to faktycznie idę w te kapsułki, bardzo dobrze oczyszczają. Po oczyszczeniu następuje etap tonizowania. W Japonii są toniki i esencje i to jest zasadnicza różnica, ponieważ są to produkty w płynie. Jak je odróżnić? Toniki są zazwyczaj w większej butelce i mają taką konsystencję bardziej wodnistą i one mają za zadanie tylko stonizować twarz i przygotować pod dalszą pielęgnację, a esencje są bardziej gęstsze, bardziej skoncentrowane, mają już więcej składników i nakłada się je właśnie po toniku przed serum. To jest Azja, tutaj wieloetapowa pielęgnacja to jest norma. U nas nie jest to popularne, żeby używać tonik i potem właśnie taką esencję. I tu mam takie toniki bogatsze i ja bym już nazwała to esencją, ponieważ one są już bardziej kremowe, mają więcej składników, mają kwas hialuronowy, tak bardziej skoncentrowany, że faktycznie czuć to na twarzy, że ta cera jest taka bardziej wypielęgnowana. Mam tutaj toniki Hada Labo, oczywiście wszyscy znają, nie muszę przedstawiać nikomu. Ja mam dwie wersje, bo jest ich naprawdę kilka. Jest do cery dojrzałej, jest do cery problematycznej, trądzikowej. Gokujyun Trobaru Care. W momencie jak mam jakiś problem z cerą, to idę w ten tonik. Do tego jeszcze wrócę za sekundę. Ta wersja jest bardziej intensywnie nawilżająca. Ja ją używam głównie zimą, właśnie jak ogrzewanie, klima działa i cera jest wysuszona, on ratuje sytuację. Hada Labo Gokujyun. W opisie jest, że to jest mleczko nawilżające, więc to jest taka właśnie esencja. To jest troszeczkę taki gęstszy produkt. O, widzicie, jak on się ciągnie. I to się nakłada przed serum. On też nie ma zapachu, jest odpowiedni dla cer wrażliwych. Naprawdę bogate nawilżenie. Wracając do tego produktu, to jest z tej samej serii pianka do cery problematycznej. O. I to jest pianka do twarzy, natomiast ona jest dość mocno oczyszczająca i faktycznie, że po umyciu twarzy można czuć, że ona jest taka trochę tępa ta twarz aż. Dlatego ja nie używam tego do twarzy, używam tego natomiast do dekoltu Do ramion i do pleców. Tutaj ten obszar, ponieważ zdarzają mi się jakieś tam pojedyncze wypryski i to naprawdę jest super, doskonale oczyszcza i uwielbiam. Pod prysznicem stoi i to jest produkt, który na pewno ze sobą wezmę. A czego aktualnie używam do mycia twarzy? Deep Clear Face Wash, Merano Shishi albo Melano Sisi albo Melano CC, jak to woli. Ja sobie nie wyobrażam pielęgnacji wieczorem bez tego produktu. Zawiera enzymy oczyszczające, witaminę C, nawilżająca formuła. W ogóle z tej serii jest serum, które jest chyba najbardziej popularne w ogóle w całej Japonii. Nie używałam, ponieważ używałam innego serum, tego, ale to jest produkt koreański, a umówiliśmy się na Japonię, prawda? Chociaż wiecie co, to serum też można dostać stacjonarnie wszędzie w Japonii, więc też powinnam może coś o nim powiedzieć. Bardzo lubię za zapach, bardzo lubię za efekt, rozjaśnia jak należy. Po prostu świetny produkt. Dobra, wróćmy do mojego Merano Shishi. Ten produkt jest mega, mega tani. Mega tani, mega dobry. No najlepsze chyba kombo, jakie istnieje. On kosztuje tutaj 15 zł. Jest bardzo wydajny. Super się pieni. W Polsce kosztuje, na stronie właśnie sprawdzałam, 80 zł. Więc przejdźmy teraz może do maseczek, ponieważ nie ma pielęgnacji japońskiej czy azjatyckiej bez maseczek. Maseczki najczęściej w płachcie. Najczęściej są to pakowane maseczki po 30 sztuk w jedno opakowanie. W ogóle są takie nawet pudełka, całe kartony maseczek, jak chusteczki się wyciąga po prostu i nakłada na twarz, ponieważ Japonki codziennie nakładają maseczki. Ktoś by się mógł przyczepić, że to niezbyt ekologiczne, ale w Japonii raczej się tym nie przejmują. Muszę też powiedzieć, że ja nie jestem zbyt wielką <laughs> fanką maseczek w płachcie. Jeżeli już nakładam maseczkę, to nakładam ją dosłownie na moment. Nie lubię mieć tego na twarzy, nie wiem dlaczego. Jeżeli ktoś ma podobnie, to napiszcie. Nie mogę mieć na twarzy maseczki, to jest dziwne. Ale mam kilka typów. Ta jest chyba najbardziej też wiralowa, popularna. Quality First, Super Vichy 100, Super Delivery, High Concentrate Essence. Będę się posiłkować internetem, dobra? Just give me the night. The night, the night. Ta nazwa jest jakaś szalona. Quality First Thermal Laser 100 Super VC 100 plus Super Delivery Mask. To jest nazwa tej maseczki. Produkt nagrodzony przez Cosme. Cosme to jest taki portal najbardziej popularny w Japonii i tam są oceny, tam są produkty, mnóstwo, tysiące recenzji, opinii. I ta maseczka właśnie dostała nagrodę, bo tam też są rankingi i zawsze jak są kosmetyki na podium, to otrzymują, na opakowaniu jest taka jest właśnie wyszczególnione, że ten produkt dostał właśnie nagrodę i jak na przykład jesteście w Japonii, nie wiecie, co kupić, to <laughs> polecam sugerować się po prostu tymi nagrodami, bo one są legitne. O, tu też mam.
Ogólnie działa cuda, tak w dużym skrócie. Witamina C rewitalizuje, odświeża, nawilża, odmładza, po prostu magia. <laughs> Używałam parę razy i faktycznie zostawia skórę taką jak po wyjściu z jakiegoś salonu beauty. Kolejna maseczka to jest Mediheal, tu jest wersja nawilżająca. Jeżeli chodzi o maseczki, to naprawdę czego nie weźmiecie, to są dobre produkty. Lululun, proszę Państwa, to jest chyba najbardziej popularna firma z Japonii. Tu jest 7 maseczek, są różne wersje. Są wersje z jakichś konkretnych miast, że można pojechać na przykład do Osaki. Jest wersja Osaka, na przykład Okinawy też widziałam te maseczki, wersja właśnie Okinawa. To jest wersja Kinmokusei, czyli Osmanthus. Jestem fanką, bo pachnie jak osmanthus i kocham osmanthus. Jeżeli chodzi o serum, to rano nakładam serum z witaminą C i mam do polecenia kapsułki. Opakowanie trochę jest styrane, dlatego pokażę Wam może samo to. Takie kapsułki z witaminą C i one są w takiej formie bardzo oleistej. Też super produkt, uwielbiam go jako bazę pod dalszą pielęgnację, bo potem ta cera jest taka glow. Kolejny serum też z witaminą C i to jest Obagi serum z witaminą C. To jest dość intensywne serum, rozjaśniające. To jest już wyższa półka, droższy produkt. Ta firma w ogóle jest taka droższa. Dalej mam krem do twarzy. Krem do twarzy jest Hada Labo Gokujyun i to jest ta sama seria. Co to? Najprostszy, najzwyklejszy krem z kwasem hialuronowym. Jedyne zadanie, jakie on ma, to po prostu nawilżyć twarz i to doskonale robi. Nie ma zapachu, nie ma żadnych takich zbędnych dodatków. Jest bardzo taki bezpieczny. Ja go używałam w momencie, jak miałam straszne problemy z cerą i to było związane w ogóle z alergią. Wysypało mi wszędzie strasznie i dosłownie odstawiałam wszystkie kosmetyki, bo byłam przerażona, co się dzieje na mojej twarzy. I używałam tylko tego kremu. Jest naprawdę super. Jest tani też przede wszystkim. Mam też coś koreańskiego, ale muszę Wam to pokazać, bo po prostu kocham, kocham! To jest pasta, balsam do oczyszczania właśnie dwuetapowego Skin and Lab i to też kupiłam stacjonarnie. Już go wyzerowałam, ale zachowałam właśnie do tego filmu, żeby Wam pokazać. Tu jest fajna szpatułka, którą się nabiera. Oczyszcza twarz z makijażu, ze wszystkiego, nie zapycha. Po samym użyciu tego produktu moja cera już jest naprawdę oczyszczona. Nie czuć, że jest taka tłusta, jak niektóre balsamy czy oleje zostawiają taką warstwę tłustą. On nie zostawia żadnej warstwy, naprawdę super oczyszcza. Kocham. Z produktów do twarzy znowu będzie Korea, ale chcę Wam też pokazać kosmetyki, które łatwo dostępne w Japonii. To są naprawdę już takie kosmetyki moje naj, naj, naj i chcę się po prostu z Wami podzielić. Uwielbiam ten tonik Rice Toner. Nawilża i zostawia cerę taką, jak to powiedzieć, ona jest taka sprężysta, nawilżona, sprężysta i taka plump. Pielęgnacja ust, Cureru, pomadeczka.
Curel Moisture Lip Care. To jest przezroczysta pomadka, bez zapachu, bez jakichś tam dodatków. Fajnie nawilża usta. Ja mam zawsze bardzo suche usta i to mnie ratuje. Kupiłam 10 pomadek takich i mam po prostu w każdej torebce. Ta firma w ogóle to jest firma, która się specjalizuje w kosmetykach, które są właśnie takie hipoalergiczne, bezzapachowe, bez jakichś tam dodatków zbędnych, bezpieczne dla cery wrażliwej, każdej właściwie. Uwielbiam. Ogólnie uwielbiam tą firmę. Z tej firmy w ogóle mam ten produkt jeszcze. To jest taka mgiełka. To jest mgiełka nawilżająca i ten produkt jest ogólnie do twarzy. Natomiast ja też lubię popsikać sobie ciało. Okupiłam się zapas, mam też spray w takiej dużej formie. To mi uratowało życie na wakacjach. Jak byłam spalona, spieczona i nie mogłam w ogóle dotknąć skóry i posmarować, to po prostu psikałam się tym sprayem nawilżającym i on mi po prostu dawał ukojenie. Bardzo polecam tą firmę ogólnie i te produkty. Mam też piankę pod prysznic z tej firmy. Używam jej od początku, jak tu jestem, praktycznie bez zmian, <laughs> więc jestem jej wierna. Dobra, włosy. Bardzo dużo przetestowałam tych produktów. Naprawdę szukałam, szukałam i szukałam i nie znalazłam takiego produktu, który byłby dobry dla mojej skóry głowy. Wszystkie te szampony i odżywki mają za zadanie te włosy bardzo wygładzić, wypłaszczyć, żeby one były takie lejące, gładkie, ponieważ Japonki mają proste włosy i wiadomo, że im będzie chodzić o taki efekt właśnie takiej tafli, gdzie mi to tak nie do końca służy, bo mi to bardzo obciąża włosy i one są takie przyklapnięte, ale nie są do końca proste, bo ja mam włosy takie falowane dość mocno. Mam długo jakiegoś szamponu i odżywki, który by mi pasował. Zwykle kończyło się tym, że miałam jakiś tam problem ze skórą głowy. Dajcie spokój. Jedyny produkt, który tak był ok, mój Boże, to jest taki oszałamiający zapach. Szampon i odżywka Lululun o zapachu winogron. I to takich świeżych winogron zielonych. To jest coś wspaniałego. Jezu, to pachnie dosłownie jak jakieś takie cukierki winogronowe. No ja się przenoszę po prostu na jakieś słoneczne wakacje. Automatycznie wącham tym cudo. Ten zapach też się utrzymuje na włosach. Nie mam jakichś hitów, jeżeli chodzi właśnie o szampon, odżywkę, natomiast to muszę Wam pokazać ze względu na zapach. I co też jest ciekawe, że szampony i odżywki w Japonii zazwyczaj są w takich wielkich tubach, że bardzo ciężko jest dostać produkt w takim mniejszym opakowaniu. Zawsze jak szukałam jakiegoś takiego właśnie, takiej mniejszej wersji na podróż, to nie ma szans znaleźć. Są takie saszetki po prostu jednorazowe, więc zawsze brałam, kupowałam te saszetki na wyjazd. Pokażę Wam maskę do włosów, którą używam dosłownie od święta. Też jest najbardziej popularna, też chyba nie muszę nikomu przedstawiać. Jest to Fino i ona faktycznie wygładza w połączeniu z odpowiednim ułożeniem włosów. Ja nakładam tą maskę, jeżeli chcę osiągnąć efekt prostych włosów. Ta maska, potem szczotka okrągła i suszarka i nawet są w miarę proste, więc polecam. Zapach ma taki jak Z salonu produkty. Naprawdę, jeżeli macie włosy w miarę proste, może Wam zrobić taflę. U mnie, żeby była tafla, to potrzeba po prostu wysokiej temperatury. Nic z tym nie zrobię. Dalej mam mleczko, które nakładam po umyciu. Fajnie nawilża i tak trochę domyka te łuski i sprawia, że faktycznie te włosy są takie gładsze. Nie są takie przylizane, ciężkie, ale troszeczkę je wygładza, jest w stanie wygładzić. Bardzo lubię ten produkt. W tym roku chyba też jest absolutnym hitem i ja kupiłam sobie też wersję taką w sprayu, ale już mam zapakowany w walizce, nie będę Wam pokazywać. Też jest warty tej nagrody, tego podium, tego pierwszego miejsca. Bardzo popularne olejki do włosów. Tu mam dwa olejki. Calm Night Repair Hair Oil i to jest Yoru. Też bardzo popularna firma. Pachnie bardzo uspokajająco. Używam go na noc przed snem. Raz, że te włosy są zadbane, to też fajnie, fajnie pachnie po prostu takim, trochę taką lawendą, relaksujący. Ogólnie tą firmę do włosów też polecam. Essential The Beauty i to jest taki olejek, który ja go stosuję na wykończenie już fryzury. Jeżeli na przykład jest taka pogoda jak dzisiaj, czyli leje i moje włosy się strasznie puszą, nakładam ten produkt i on fajnie wygładza. Cudownie pachnie. Bardzo słodko. Nie zostawia włosów takich tłustych, takich strąków, tylko one są takie w miarę sypkie. Też nie chcę Wam mówić, że koniecznie musicie mieć te dwa produkty, bo tak naprawdę oni bardzo się wyspecjalizowali w tych produktach, w tych olejkach takich wykańczających fryzury i są naprawdę w tym dobrzy i dobrze to robią, więc nawet pierwszy z brzegu olejek do włosów będzie działał cuda. I tu mam takie dwa produkty jeszcze do włosów. Niekoniecznie jest to pielęgnacja, jest to zapach do włosów w sprayu Ma Chérie marki Shiseido. Z francuskiego chyba pożyczyli. Taka świeżość, dziewczęcość. Ja nakładam ten zapaszek po umyciu włosów, po wystylizowaniu. I lubię się tak psiknąć po prostu, żeby był taki fajny zapach. Nie mówię, żeby używać tego codziennie. To jest taki produkt taki ekstra. Od czasu do czasu można go użyć. Jak na przykład idziecie na randkę, czy macie jakieś takie, nie wiem, ważniejsze wyjście. Wtedy możecie się psiknąć takimi perfumami i wtedy możecie zarzucać włosami na przykład i wszyscy będą za wami się oglądać. Ostatni produkt do włosów to jest coś, co kocham i zamierzam zrobić zapas przed wyjazdem, przed wylotem. Jest to maskara do włosów. To jest firma, która robi też szampony. Szampony i odżywki też bardzo popularne, też bardzo polecam. Ale ten produkt jest o zapachu Kinmokusei, czyli osmantus. Coś, co ja kocham. Wspominałam wcześniej. Opakowanie w ogóle jest, zobaczcie na opakowanie i tam są takie wzorki właśnie kwiatków. Pachnie niesamowicie obłędnie. Słodziutko pachnie i wygląda to w ten sposób. Jest taka większa szczotka, którą możecie przygładzać włosy. Ja na przykład dzisiaj mam taki look wet, powiedzmy.
I wtedy nakładam właśnie tą maskarę w ten sposób i ona mi wszystkie włoski, jakieś tam baby hairy przygładza. Co jest wspaniałe w tym produkcie, że on nie jest bardzo taki klejący i nie robi takiej skorupy, jak na przykład od lakieru, a mimo to trzyma te włosy. Super jest. No i ten zapach. Cudo. W ogóle są bardzo popularne produkty takie, które wygładzają te włosy, ponieważ dziewczyny w Japonii, no nie wiem, no w 90% mają grzywki. Tutaj <laughs> praktycznie każda dziewczyna ma grzywkę. I żeby utrzymać te grzywki jakoś w formie, żeby tam nie było jakiegoś zamieszania na tym czole, to bardzo dużo jest takich produktów właśnie tego typu, albo są też takie woski do wygładzania, takie w sztyfcie, że po prostu się nakłada i te włosy są zawsze ułożone, w ogóle Japonki zawsze mają tak super włosy ułożone, że mi jest tak głupio czasem wyjść w takich, wiecie, moich kędziorach, nie, okrzesanych, ale to też wynika z ich kultury chyba. Tu jest na każdym rogu dosłownie salon fryzjerski i naprawdę dziewczyny mają zawsze te włosy takie wymuskane, zadbane i ja zawsze tak zazdroszczę im. Jak ja bym miała tak włosy swoje traktować temperaturą, to <laughs> nie przetrwałyby długo. Idąc dalej, kończymy tutaj z włosami i teraz przejdziemy do rzeczy, które są takie bez kategorii. Nie widziałam, żeby ktoś wcześniej na YouTube pokazywał ten zapach, bo też jak przyjechałam, przyleciałam pierwszy raz do Japonii, to też robiłam research, które kosmetyki są fajne, czym warto się zainteresować i nigdy się nie spotkałam z tym, żeby ktoś pokazywał ten zapach. Taka mgiełka do ciała, przy czym ona ma zapach, który określa się jako clean zapach. On pachnie jak świeże pranie rozłożone na słońcu, na jakiejś łące. <laughs> Teraz mnie fantazja podnosi. Niesamowicie odświeżający, ale nie jest to nic kwiatowego, ani takiego soczystego, owocowego, tylko to jest taki zapach, jakbyście wyszli spod prysznica. To jest taki zapach właśnie takiej świeżości. Nie potrafię w ogóle opisywać perfum. Nie wiem, czy ten produkt jest do dostania gdzieś w Polsce. Mi się wydaje, że to jest tak mało popularny zapach, że pewnie nie, ale jeżeli jesteście w Japonii, to naprawdę cudowny zapach. I co jest też ciekawe, że mimo że to jest mgiełka do ciała, to bardzo długo się utrzymuje. Utrzymuje się nawet na ubraniach, więc bardzo polecam. Balsam do ciała, jest koreańska firma. Kupiłam go gdzieś stacjonarnie w sklepie tutaj, ale muszę Wam pokazać, bo on jest naprawdę wspaniały. Illiyoon. To jest po koreańsku, więc ja nie za bardzo wiem, jak to przeczytać. Balsam do ciała z ceramidami 8 free, czyli nie ma tutaj nic jakiegoś niebezpiecznego. Wspaniale nawilża. Ja jestem bardzo wybredna, jeżeli chodzi o balsamy do ciała, ponieważ jak balsam mi po nałożeniu się klei, ciało się klei, to dla mnie jest po prostu skreślony. Ten nie zostawia takiej warstwy, przy czym naprawdę super nawilża, szczególnie w zimie, w takich właśnie miesiącach, gdzie skóra jest taka szorstka i sucha, to on ratuje sytuację. Uwielbiam go, dlatego musiałam Wam pokazać. Dalej mam saszetki do płukania ust. Opakowanie jest super. I to on też ma nagrodę Cosme, nagrodę Lips. W 2022 roku też dostał nagrodę. Jak można to włożyć do torebki. Bardzo kompaktowe opakowanie. I na przykład jak jesteście na mieście, nie macie całego zestawu szczoteczki, pasty i tak dalej, przepłukać usta I jest odświeżenie totalne, cytrynowy smak. Jest też wersja miętowa, zwykła. Do podróży też jest spoko ten produkt. Sole. Bardzo popularne są sole w Japonii. Tutaj ludzie biorą codziennie kąpiele. Codziennie biorą kąpiele. Naprawdę. Ja biorę kąpiel <laughs> raz w roku. Nienawidzę siedzieć w wannie, nie potrafię siedzieć w wannie. Poza tym ta wanna japońska tutaj jest strasznie mała, ja się załam kolana pod brodą, nie lubię po prostu. Ale jest tyle tych produktów, figurki, kształty, jakieś takie, no po prostu wszystko. W każdym kształcie można mieć. To, co Wam pokazuję, to są prezenty. Nie testowałam, więc nie wiem. Ale chcę Wam powiedzieć, że jeżeli lubicie kąpiel, jeżeli macie na przykład warunki do tego, <laughs> żeby wziąć kąpiel, macie wannę, to bardzo polecam. Jest mnóstwo tych produktów i są naprawdę fajne. Dalej mamy ręczniczek pod prysznic. Też w każdej łazience japońskiej jest taki ręczniczek i to służy do spieniania żelu pod prysznic. Kupiłam kilka, biorę do Polski. Dlaczego w ogóle tego w Polsce nie ma? Nie rozumiem tego. Jak na przykład myjecie plecy, to musicie mieć jakąś taką szczotkę, nie? Żeby tam sięgnąć. To jest w takim kształcie ten ręcznik, takim podłużnym, że łapiecie dwa końce i myjecie plecy. I to jest idealny produkt. Kupiłam kilka i biorę do Polski. Ostatnią rzeczą, ostatnim produktem, jakim chciałam się z Wami podzielić, będą plastry rozgrzewające. Tutaj jest maska na oczy rozgrzewająca, 40 stopni Celsjusza i przez 20 minut ona grzeje. Już Wam pokazuję, jak to działa. W opakowaniu jest 12 sztuk. Wygląda to w ten sposób. I taką maseczkę Zorro nakładamy i relaksujemy się. Głęboki relaks. I to jest takie przyjemne ciepło. Uwierzcie mi, że można odpłynąć z tym na oczach. To jest takie przyjemne grzanie i to jest takie uczucie, jakbyście leżeli na jakiejś słonecznej plaży i was tak cudownie grzeje i wy się tak relaksujecie. Biorę to do samolotu, bo to tak każe producent. <laughs> Więc ja to biorę w podróż i będę się relaksować. Mam też coś takiego na nogi, na łydki, też takie relaksujące, rozgrzewające plastry. I tu jest klej. Pozwólcie, że Wam zaprezentuję. <laughs> O, to jest super, jak na przykład macie skurcze. Ja miałam skurcze ostatnio takie mocne i przyklejałam sobie te plastry, żeby właśnie poczuć ulgę. Normalnie spa możecie sobie w domu zrobić z tym. Opaska na oczy, plastry na nogi. W ogóle w Japonii jest pełno takich plastrów rozgrzewających i na każdą część ciała. To jest bardzo pracowity naród i oni nie mają czasu na odpoczynek, więc są wiecznie zmęczeni, wiecznie spięci. Mnóstwo jest takich właśnie plastrów, jakichś takich otulających kark na przykład i wszystko to rozgrzewa i relaksuje. Także też warto przywieźć sobie coś takiego. Uff, dobiliśmy do brzegu. Mam nadzieję, że pomogłam i że jak będziecie mieć możliwość wybrać się do Japonii i jak pójdziecie na przykład do drogerii, to będziecie wiedzieć, czym się zainteresować i co Kupić i przywieźć do Polski. Wybaczcie te plamy na kanapie, <laughs> bo teraz zauważyłam, że tu jest jakaś plama. Pewnie Bartek, on lubi sobie właśnie polać kawą kanapę. Mam nadzieję, że Was nie zanudziłam tym filmem. Dzięki za oglądanie i widzimy się w kolejnym filmie. Pa, pa!